Siemanko, z tej strony LEGO News and Leaks, a dziś przyjrzymy się wszystkim zestawom LEGO Star Wars, które wychodzą ze sprzedaży w grudniu 2025 roku. Obecnie na większość tych zestawów trwa promocja, a linki do zestawów znajdziecie w opisie tego filmu. Bez zbędnego przedłużania zacznijmy od moim zdaniem najmniej interesujących zestawów, czyli Brickheadów. Pierwszym zestawem, którego nie zobaczymy w sklepach od następnego roku, to Dowódca Cody. Zestaw na stronie LEGO kosztuje obecnie 43 zł i posiada 147 elementów. Nie ma co się za bardzo rozgadywać, jest to po prostu Brickhead. Kolejny zestaw jest również z tej samej serii, ale jest już nieco ciekawszy. Mowa o duecie Obi-Wana z Darthem Vaderem. Obecnie kosztuje 85 zł i posiada 260 elementów. Postacie pochodzą z serialu poświęconemu Obi-Wanowi, więc różnią się one od poprzednich modeli tych samych postaci. Trzecim zestawem z tej listy jest już ostatni set z serii Brickheadów. Natomiast ten zestaw jest naprawdę fajny i myślę, że jest dobrą opcją do powiększenia swojej kolekcji. W środku możemy znaleźć takie postacie jak Anakin, Imperator Palpatine, Generał Grievous, Mace Windu oraz Padme Amidala. Obecnie trwa na niego promocja i kosztuje 180 zł oraz posiada 656 elementów. Warto wspomnieć, że zestaw został wydany na 20. rocznicę filmu Zemsta Sithów. Przejdźmy teraz do ciekawszych zestawów, a pierwszym z nich będzie zestaw z serii 4+, o nazwie Karmazynowy Jastrząb. Normalnie kosztuje on 240 zł, ale obecnie trwa na niego ogromna promocja i kosztuje tylko 140 zł. Posiada on 136 elementów oraz dwie minifigurki. Pomimo promocji moim zdaniem nie warto kupować tego zestawu, ponieważ posiada on tylko 136 elementów. Z serii 4+ to na tyle, a kolejną podserią będą statki w średniej skali, a pierwszym z nich będzie Tantive IV. Jest to kolejny zestaw rocznicowy, który posiada 654 elementy i kosztuje obecnie 350 zł, ale w opisie znajdziecie go taniej jak każdy zestaw z dzisiejszego filmu. Jest to bardzo dobrze odwzorowany model, ale moim zdaniem jest on trochę za drogi. Drugim zestawem z tej podserii będzie Niewidzialna Ręka. Ponownie zestaw jest świetnie odwzorowany i kosztuje 240 zł. Posiada on 557 elementów, ale moim zdaniem nie robi aż takiego wrażenia jak inne zestawy z tej serii, jak na przykład Sokół Millennium lub wspomniany Tantive. Ostatnim już zestawem z tej serii będzie diorama o nazwie Wyścig Śmigaczy w Mos Espa. Zestaw posiada 718 elementów i obecnie również na niego trwa promocja z 350 na 210 zł. Myślę, że sam się na niego skuszę przez obecną promocję. Przechodzimy do kolejnego zestawu, którym jest hełm Dartha Vadera. Jest to jeden z dwóch zestawów dziś, który moim zdaniem jest genialny pod inwestycje. Wszystkie poprzednie budowane hełmy zaraz po wycofaniu z produkcji wystrzeliwały do góry. Plusem jest też to, że Darth Vader jest najbardziej rozpoznawalną postacią z uniwersum, co również może wpłynąć na cenę. Zestaw obecnie kosztuje 350 zł oraz posiada 834 elementy.
Następny na liście jest budowany model droideki. W środku dodatkowo znajdziemy droidekę w skali minifigurek. Obecna cena tego setu to 280 zł i zawiera 383 elementy. Następnie omówmy sobie na szybko trzy mniej ciekawe zestawy. Pierwszy to Onyx Cinder i szczerze mówiąc nawet nie wiem, skąd pochodzi ten zestaw. Kosztuje on na promocji 440 zł i zawiera 1325 elementów oraz 5 minifigurek. Drugim zestawem jest Battle Pack Rebeliantów oraz Szturmowców. W zestawie znajdziemy po trzech szturmowców i rebeliantów oraz rocznicową różową figurkę droida. Koszt to 180 zł i posiada 383 elementy. Ostatnim zestawem z mniej ciekawych jest hybryda TIE Fightera oraz X-Winga. Nie wiem, kto wpadł na ten zestaw, ale myślę, że kupowanie go dla możliwości zamieniania skrzydeł jest głupotą. Kosztuje 500 zł i posiada 5 minifigurek. Zostało nam 6 zestawów do końca, a każdy z nich jest naprawdę warty uwagi. Zacznijmy od zestawu o nazwie Wejście na pokład w Tantive IV. Jest to drugi zestaw, który jest genialny pod inwestycje przez rocznicową figurkę Fivesa. Oprócz niego znajdziemy tu aż 6 minifigurek, a mianowicie trzech rebeliantów, dwóch szturmowców i samego Dartha Vadera. Zestaw kosztuje 240 zł i posiada 502 elementy. Następny na liście jest kanonierka Gwardii Coruscant. Kosztuje 650 zł i posiada 1083 elementy. Figurki w tym zestawie są naprawdę dobre, a przez to, że sam posiadam ten zestaw, jest to naprawdę godny polecenia. Kolejny będzie myśliwiec X-Wing z serii UCS. Kosztuje obecnie 1050 zł i posiada prawie 2000 elementów. W środku znajdziemy jedną minifigurkę Luke'a Skywalkera, a zestaw jest naprawdę świetny do postawienia na półce i naprawdę robi wrażenie. Kolejny jest Infiltrator Dartha Maula, posiadający 640 elementów i 3 minifigurki, które są bardzo fajne. Jak za cenę 300 zł jest to naprawdę fajny zestaw. Przed ostatnim zestawem jest pustynna barka i w zasadzie myślę, że ten zestaw również poszybuje w górę od nowego roku. Jest to zestaw rocznicowy z aż 6 figurkami. Jego koszt to 350 zł i posiada 558 elementów. Ostatni na liście jest Brzeszczot z serii UCS. Jest to oczywiście genialny zestaw, ale nie ma co się dziwić jak za cenę rzędu 2,5 tysiąca złotych. Zawiera 4 figurki oraz 6200 elementów. Zajrzyj koniecznie do opisu, gdzie znajdziesz zestawy z dzisiejszego filmu. I zostaw subskrypcję, bo zbliżamy się do 1000. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i daj znać w komentarzu, który z zestawów posiadasz w swojej kolekcji.